Od czwartku piątego czerwca aż do niedzieli Bielawa już po raz trzydziesty siódmy obchodziła swoje święto. W tym roku było ono szczególne, gdyż zbiegło się z dziewięćdziesiątą rocznicą nadania praw miejskich. Świętowanie rozpoczęło się od obchodów sto siedemdziesiątej rocznicy Buntu Tkaczy Śląskich, a jej szczególnym wydarzeniem było przedstawienie, które odbyło się na Placu Wolności pod tytułem Krwawy sąd według Tkaczy Gerarda Hauptmanna.
Nic tu więcej nie wskuramy! Ale wiedzcie, że to nie koniec walki! To dopiero początek!
Będzie z tego nieszczęście! Na litość boską!
Prawa miejskie uzyskane przez miasto Bielawę uczciła uroczystą sesją Rada Miejska. W uroczystościach wzięli udział między innymi przedstawiciele samorządów z całego powiatu dzierżoniowskiego, parlamentarzyści, przedstawiciele oświaty, organizacji społecznych oraz delegacje miast partnerskich. Oczywiście największym zainteresowaniem mieszkańców cieszyły się koncerty zaproszonych gwiazd oraz piknik, który odbył się na terenie ośrodka wypoczynkowego Sudety.
Jest dobrze, jest bardzo ładnie. Dzieci bardzo ładnie śpiewały, tańce niesamowite. To nieco w tamtym roku. W tamtym roku też było fajnie, ale poziom poszedł tak do góry mocno, że no, no i bardzo ładnie, no, bardzo ładnie, oby tak dalej. Pogoda dopisuje, nie tak poprzednimi latami, że burze nas goniły, no ale teraz jest dobrze, jest dobrze, aby tak dalej.
Czekam na przyjazd Shazzy, o, obejrzeć właśnie jej występ. No nie wiem, jak, czy dłużej zostaniemy, czy, czy po prostu już... No od męża, no bo jest y, kierowcą, to nie będziemy stąd y, same szły aż na Dzierżoniowską, nie? Ale dokąd będzie siedział, to i my będziemy siedzieć.
Ja no jem winogronko i ładnie się bawię. I co, na razie się, jak setę wypiję, będę jeszcze lepiej się bawić. <laughs>
To jest y, odpoczynek z całego tygodnia pracy. I oby tak zawsze było. Cieszę się z tego, że jezioro wraca do nas z powrotem, że woda nabiera tej wody.
Jest rewelacyjnie, jest bardzo piękna pogoda i no i czego by chcieć więcej.
W sobotę na głównej scenie wystąpiła Shazza, formacja Nieżywych Schabów i Trzeci Wymiar.
Bez końca, bez słońca, krzyk i gniew. Po co tyle złych słów, po co tyle tych łez? Nic się już nie zmieni. Zamknij oczy i spójrz, niebo pełne jest gwiazd i słońca na ziemi.
A Maria pesa to puteristora, ma a Maria pesa to puteristora, ma a Maria pesto mistikosu, kronia pera takiego, me to pomo to dikosu.
Na krawędzi dnia za dwadzieścia lat miałem być z bukietem słów. Książki, płyty, nóż, spakowane dni w walizeczce z nalepkami. Ty i tylko ty, świat bez granic twój, piersi jak bezludne wyspy. Zamotałaś nas w czarodziejski czas swoim ciałem, poetami. Czy wiesz, czy widzisz, że znowu pięknie jest? Czy wiesz, czy widzisz, że znowu pięknie jest? Tak pięknie jest, Biały, tak pięknie jest. Bóg dał mi Paryż, Wenecję i Kraków, dał mi spojrzenia zaspanych dzieciaków, nauczył wąchać kwiaty kobiety, nie po to bym żył jak supermarket. Lewa rąsio, pa, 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 prawa rąsio, pa, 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 ra.
Niedzielne koncerty rozpoczęły się od występu zespołu Sztywny Pal Azji, a na finał wystąpiła jak zwykle kontrowersyjna Doda, której planowany występ już na kilka dni przed wywołał spore zamieszanie w społeczności bielawskiej.
Toleruję słowa nie, zawsze dostaję to, co chcę. Twe miejsce jest u moich stóp, jak pani twa i twój ból. Więc nie martw się, uśmiechnij się. Nie jest tak źle, nie tylko ty dotykasz nami oni się, więc nie martw się. And I took his heart when I put up that gun.
Jak masz na imię, skąd jesteś?
Paulina z Wrocławia, bye!
Wow! Chcesz kogoś pozdrowić?
Moją mamę i siostrę, które też cię kochają.
O wow, no to pozdrawiamy ich również. I teraz uwaga, potencja. Jest! Zagrać ze mną proszę. Ten klub na scenie widzisz mnie, ja czuję się.
Dni Bielawy w tym roku były wyjątkowe, nie tylko pod względem rekordowej frekwencji mieszkańców, ale przede wszystkim pięknej pogody, która nastrajała do zabawy i pozytywnej energii.